O, szczupak! Z takimi ranami jak tamten, co wtedy go złapałeś. Teraz miał dwie po bokach. Uff. Zaczynamy? Dobrze, panie Michale, to ja życzę powodzonka.
Wzajemnie.
Proszę mi przybić żółwika. Próbujemy delikatnie, malutką gumeczkę. Szczupak. Kurczę. Specjalnie założyłem malutką gumeczkę. Najmniejszą, jaką miałem. I szczupak. To nie jakiś duży, tylko wariat. Ostatnio tego Black Swana przetestowałem i dziewięćdziesiątka szóstka ten. Trochę mniejszy, ale z osiem dyszek ma. I gumka dosłownie siedem centymetrów, trzygramowa główka.
Bardzo ładna ryba.
Fajna, fajna, no. I ładnie ubarwiona, aż go podbiorę chyba. Tak jest.
O, jest piękna ryba.
Pięknie ubarwiony, nie?
Właśnie mówiłem o tych.
O! Zobacz, jaki brzuszek. Prześliczny. No to się zaczął kolejny dzień na szwedzkich szkierach. Zmieniliśmy miejsce kompletnie i w moim podbieraku, tak jak widzieliście, jest fajny szczupak, a tutaj właśnie wygina wędkę. Nieduży okoń, ale są, to najważniejsze. I ryba, jak na szwedzkie warunki, rozmiarem na pewno nie powala. Myślę, że taka osiemdziesiątka i to niska, ale po pierwsze na okoniówkę. Opa! <laughs> A waleczny. A po drugie kolory absolutnie niesamowite.
W tym miejscu chłopaki jakiś czas temu połowili niesamowicie, ale dzisiaj ewidentnie tych ryb albo nie ma, albo po prostu nie chcą jeść. Był ten szczupak, był jakiś malutki okonek. Tam na otwartej wodzie druga część naszej ekipy właśnie holuje coś fajnego. Podbierak w wodzie. Także my też wypływamy na otwartą wodę. Będziemy szukać po blatach niedużych, ale aktywnych ławiczek, pięknych okoni i podobno bardzo fajnych szczupaków. Także kijek podpajka też jest, ale przede wszystkim Black Swan, przede wszystkim garbusy. Jest okoń. Okoń, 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 okoń. To taki chyba nie głupi. Tak jest, fajny.
Na Rikiego?
Tak.
Niemożliwe. Ewidentnie kolekcja.
Jak na Szwecję. Nieduża rybka, ale szybko namierzony i to bardzo ważne. Cały w pijawkach. Calutki. Ledwo wypiąłem mojego w zupełnie innym miejscu. Druga ryba, ale tak właśnie dzisiaj będzie wyglądało nasze łowienie. My szukamy aktywnych rybek, ale bardzo szybko przesuwających się po tych blatach. Lepszy?
Nie. No taki trzydzieści.
trzydzieści parę, no. Opa, tak jest. I kolejny. Aj.
Niedużo, ale takie sportowe, piękne rybki.
Póki co korzystamy z tych średnich w cudzysłowie ryb. Póki one tutaj są, bo po tych blatach przemieszczają się piekielnie szybko i zaraz trzeba będzie je namierzać po raz kolejny, ale póki co korzystamy z takich. No ale cel jest oczywiście to złowić dużo większą rybę. Pływają tutaj pięćdziesiątki i takie nam się marzą. Tam coś zaoczkowało na środku właśnie. Jest. Oj, spadł. Ale tylko gumę zmieniłem. Drugi. O, uuu, uuu. Okoń, ale duży. Duży okoń. Dobry oks, dobry. E, no dobra, może nie taki duży.
Trochę spanikował Ejsik, bo silna ryba. Lepszy, ale jeszcze absolutnie nie z tych, które szukamy. I guma połknięta calutka. Pewnie nie wszystkie, ale oczywiście większość trafia do wody, już na pewno te duże. Tam na wodzie, no. Ale to nie są cierniki, nie? Jest następny. Szczupaczek! Na szczęście się wypiął, ale ryba taka z czterdzieści centymetrów. No i było dziesięć minut zabawy. Ryby odeszły. Szukamy dalej. Tak będzie wyglądał cały dzień i po tych blatach mogą być i naprawdę wielkie okonie, mogą być piękne jazie, mogą być dobre szczupaki. Do końca nigdy nie wiadomo, co w te średnie gumeczki uderzy. Szczególnie na tą, bo na nią złowiłem już i sandacza, i suma, i węgorza, tak jak mam nadzieję widzieliście. Do tego oczywiście i szczupaki, i okonie. I jest tutaj sporo tych średniaków, ale są też i naprawdę ogromne ryby. Ogromne! Zaraz łowimy je. Uuu, to okoń. To ładny szczupak. Szczupak, niestety szczupak.
No, chyba też nie źle.
Dobry, no. Z boku tak go widziałem przez chwilę, to tak wyglądał całkiem przyjemnie. Teraz w ogóle nie chcę walczyć. Jakiej ty jesteś wielkości? No, z osiem parę. Może pod dziewięć dyszek.
No, ładna ryba, grubiutka.
Fajny, fajny, fajny. No. Pod dziewięć dyszek rybka.
Zobaczył, tak się tu brzydał, że bardzo duży. Jeszcze nie wiem. Albo szczupak, albo mały szczupak, albo bardzo duży okoń.
Dobra, to moja rybka niech sobie tutaj chodzi, a w razie czego spróbuję ci podebrać.
No, chyba szczupak będzie, wiesz, bo już idzie tak po szczupakowemu. Nie bije łbem. Chociaż chyba będzie okoń.
No nie pokazuje się ładnie. Okoń? Sięgniesz? Czy, czy, czy podebrać? Tu moja rybka sobie chodzi, ale tutaj jest znacznie ważniejsza. Piękny okoń, o ale piękny.
Jest! Gratulacje.
Zapiszczałem, natomiast bardzo, bardzo silny.
Gratulacje. Pięknie. <laughs> Właśnie po to się jeździ do Szwecji. Tam przepiękny garbus. Ja nie wiem, czy to nie jest pięćdziesiątka.
Też tak się teraz zastanawiam.
To może być pięćdziesiąta. Ogromny okoń. Tutaj fajny szczupak na okoniówkę. No, to może być pięćdziesiąta.
Chyba nie. Chyba nie to.
No nie wiem.
czterdzieści sześć.
Naprawdę?
Prawie siedem. Prawie czterdzieści siedem.
Kurczę, no to wyglądał, ale no szeroki, piękny, gruby. Nie dość, że wisiał za skórkę.
Tylko dotknąć się i odpali się, czy?
Tak. O!
O nie.
<clears throat> Moja ukochana przynęta.
Tomku, czy to była twoja jedna, jedyna biała guma?
Tak. Mój ostatni buzer właśnie wpadł niestety do wody, bo ryba wisiała na włosku. Teraz szarpnął głową i przynęta wypadła, a wcześniej przypon strzelił już w podbieraku. No, taki dublecik bajka. Lepszy może być tylko, jak to będą dwa okonie pięćdziesiątki, czego nam życzę w kolejnych rzutach.
Jak najbardziej. Ja tobie również.
Tak jest. Do wody i walczymy dalej.
Show me the other side. Let me in just for one night. Are you afraid to jump?
Deszczu też biorą.
Are you afraid to jump to fall in love on the ground? Are you afraid you would see it?
Pięknie.
Prześliczny.
Śliczne.
Wracamy po przerwie na kawę, na śniadanko, w zasadzie na obiad. Zobaczcie, jaka pogoda. Przed chwilą lało, niesamowicie wiało, teraz jest przepięknie. Także może wróciły w te miejsca, sprawdzimy to zaraz. Jak nie, to szukamy ich gdzieś indziej. Zobaczymy. No już jest fajny dzień, ale wiecie jak to jest. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. A, identyczny. Może nawet trochę krótszy. Tak jest. Elegancko. I to, co lubimy najbardziej. Szczupak. Szczupak. Zmieniłem przynętę na okoniową, żeby trafić okonia. Drugi rzut i szczupak. I na okoniówę taka jazda. O, nie mogę wytrzymać. Piękny rybsko. Ale zawalił. Nie! Nie! Chyba tak. Nie. Martwa. Opa. A to moja, moja przynęta wystrzeliła. Hak został w pysku. Ale przynęta odleciała. O, silny. Ale silny.
W Szwecji na sam haczyk biorą. Jeden dryf, trzy piękne brania, trzy szczupaki. Michał w tym czasie miał dwa brania okoniowe, ja tak po cichu czekam, aż coś trafi. Wtedy ja też na okonie oczywiście się przerzucę. Ale póki co korzystam, bo ryby fajne, silne, spore, no i piekielnie głodne wszystkie te brania. Tak przynęta połknięta całkowicie. Piękne strzały. No aż żal nie pomachać. O, ale zawalił. Ten jest chyba lepszy. O, nie! <laughs> Kolejny ogonek. I to jeszcze z grzechotką, nie? O, szalone ryby. O, dobra ryba. Bardzo delikatne branie, ale początek miał mega gruby. Teraz nic nie walczy. No, czyżby to wymarzony klocek w końcu? Myślę, że to jest ryba koło metra, ale bardzo lekko zapięty. No dobra, nie ma metra. Zobaczcie, jakie ślady na pysku. Piękny, gruby, szeroki. O! I mega silny. No, dziewięć,
Do przodu weź jeszcze.
osiem, dziewięć, dziewięć dyszek. O, no co tu dużo mówić. Kompletnie nie mam żadnych teorii, żadnych tipów do przekazania. Myślałem, że holujesz. Po prostu pływamy po tym blacie w zasadzie od samego początku i szukamy aktywnych ryb. Jest ich tutaj mnóstwo. I okoni, jak było widać w pierwszej części dnia, i szczupaków, jak widać teraz. Są i odprowadzenia, i było kilka delikatnych brań, ale większość to takie huknięcia, że dosłownie rozpadają się przynęty.
Michał cały czas próbuje za okoniem. Nie ma większych efektów, także ja nie odkładam szczupakówki, bo frajda jest niesamowita. Tak właśnie typowo Szwecja powinna wyglądać.
Porzuciłem cię?
Nie, nie, nie. Szczupak? I kolejny pajk. Ale chodzi lewo, prawo. Jeszcze się nie pokazał. Dobry?
To najlepszy mój dzisiaj.
Uuu, dobrze wygląda. Dobrze wygląda. Dobrze wygląda. Piękne rybsko. Piękna ryba. I na okonióweczkę.
Po zębach cienki przypolił.
<laughs> O. Zobaczył łódkę. I trzymajcie się, chłopaki.
Nic nie mogę zrobić na razie. <laughs> Zupełnie nic.
Pięknie. Nie podczepiłeś tych Szwedów tutaj łódki? O.
<laughs> No to jest, myślę, ryba też taka około dziewięćdziesiąt.
No, przynajmniej dziewięćdziesiąt.
No to poczekamy. Jak na sumach. Spadł. Spadł niestety.
Mm, kurde. Mała gumka, jeden haczyk.
Bywa i tak.
O, ale przynajmniej frajda była. Taki odjazd, no dawno nie widziałem czegoś takiego. Nie, nie pytam, czy to szczupak, bo widzę.
Znacznie mniejszy niż.
Mały. No, tamten też szedł do, do łódki na początku.
Tak, ale tam głupiał, nie? A ten. A ten. Gdzie jest ten?
Dobry, też dobry, bardzo dobry.
Nie, to dziewięćdziesiąt.
Co ty, to jest dziewięć plus ryba.
Coś.
No pewnie, że tak. I do tego jest taki szeroki, że koniec świata.
Coś.
Chcę się kłócić ze mną. Ten dobry zapięty.
Co tu się dzieje w ogóle?
Mega gruba ryba i naprawdę dobre.
Słuchaj, to ja wymienię baterię i karty pamięci. Tam z piętnaście minut pogadam przez telefon i odezwij się, jak już będzie gdzieś w okolicy. O, piękny.
Nie, siedemdziesiąt pięć może.
Co ty, to jest ryba? Dziewięć dyszek. Piękny, gratulacje.
dziewięćdziesiąt trzy.
O, piękny.
dziewięćdziesiąt trzy rybka. Wraca do wody.
Na okoniówę, taki pajk.
Daj mi, daj mi rękawiczkę.
<laughs> No, dobry finał. No dobra ekipa, czas powoli kończyć ten szalony odcinek. Może nie najpiękniejszy, może nie nagadałem się tak jak zazwyczaj, może nie sprzedałem wam żadnych szalonych tipów, ale ten dzień to miała być zabawa i tak właśnie było. Niesamowita frajda, dziesiątki holi szczupaków, dziesiątki holi okoni, przepiękne ryby. Zabrakło metra, zabrakło pięćdziesiątki okonia, ale mamy jeszcze parę dni, także wszystko przed nami. Wam dzięki wielkie, Michał, gratulacje przepięknych ryb, a z wami widzę się w kolejnym odcinku F W.
Wzajemnie.